Przygotuj swoje serce na podróż głębokiej duchowej przemiany. Poczuj potężną ochronę świętego Michała Archanioła, boskie przewodnictwo Gabriela i cudowne uzdrowienie Rafaela. To święte doświadczenie, które ma moc całkowicie odmienić Twoje życie. Witamy na kanale Modlitwa z wiarą. To wielka radość gościć Cię tu ponownie. Wyobraź sobie, że możesz całkowicie odmienić swoje życie, uwalniając się od wszystkiego, co uniemożliwia Ci osiągnięcie prawdziwego spokoju i pełnego szczęścia. Ta potężna modlitwa do trzech wielkich archaniołów jest kluczem do tej transformacji. Każdego dnia poświęć czas na połączenie się z niebiańską mocą Boga i bądź świadkiem niezwykłych rezultatów. Praktykuj recytację tych świętych słów przez co najmniej 21 dni z rzędu i doświadcz prawdziwej i trwałej zmiany w swoim życiu. Zostaw komentarz z następującą deklaracją. Święty Michale, Święty Gabrielu, Święty Rafale, usuńcie wszelkie zło z mojego życia. Pozwól, aby każde słowo głęboko przeniknęło do Twojej duszy. Czyniąc to, nie tylko utwierdzasz swoją niezachwianą wiarę, ale także czerpiesz siłę, ochronę i błogosławieństwo, którymi Bóg i Jego święci archaniołowie są gotowi Cię obdarzyć. Nie lekceważ mocy, jaka kryje się w tych świętych słowach. To sposób na oczyszczenie życia ze wszystkich negatywnych energii, uwolnienie się od wszystkiego, co Cię więzi i stworzenie przestrzeni dla nowej rzeczywistości, przestrzeni pokoju, światła i niebiańskiego dobrobytu. Uczyń to zobowiązanie swoim priorytetem. Uczyń tę modlitwę częścią swojej codziennej rutyny i obserwuj, jak dzień po dniu Boża obecność manifestuje się w Twoim życiu z coraz większą intensywnością. Poczuj ochronę świętego Michała, przewodnictwo Gabriela i uzdrowienie Rafaela i pozwól im prowadzić każdy krok Twojej duchowej podróży. Teraz jest czas na działanie. Nie odkładaj tego na później. Zacznij już dziś z niezachwianą wiarą i odkryj przemieniającą moc tej modlitwy. Bóg jest blisko Ciebie i czeka, by obficie Cię pobłogosławić. Zaufaj, powtarzaj i bądź świadkiem cudów w swoim życiu. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, rozważ zrobienie tego teraz. Nie zapomnij polubić i udostępnić tego filmu bliskim na WhatsAppie i w mediach społecznościowych. Razem możemy szerzyć to przesłanie wiary i nadziei. Posłuchaj uważnie i powtórz w myślach i głosie słowa tej modlitwy. Panie Boże Wszechmogący, w pokornej modlitwie zwracamy się do Ciebie, wzywając niebiańską moc trzech świętych archaniołów, Michała, Gabriela i Rafała, o uwolnienie wszystkich naszych braci i sióstr, którzy znaleźli się w pułapce wroga. Poprzez tę modlitwę wzywamy trzech archaniołów i cały zastęp niebieski, aby przyszli nam z pomocą, uwalniając nas od wszelkich uczuć niepewności, smutku i depresji. Błagamy Cię, Panie, uwolnij nas od wszelkich uczuć nienawiści, urazy i wstydu, abyśmy mogli być wolni od myśli obciążonych goryczą, gniewem i uprzedzeniami.
Błagamy Cię, Panie, uwolnij nas od pragnień zemsty, złośliwości i zdrady. W Twoje święte imię prosimy Cię, abyś uwolnił nas od wszelkich duchowych ataków, myśli samobójczych i każdego grzechu, który jest w Twoich oczach obrzydliwy. Wzywamy uwolnienia od wszelkich podziałów i konfliktów w naszej rodzinie lub w jakimkolwiek szkodliwym związku. Prosimy Cię, abyś uwolnił nas od wszelkiej magii, czarów, czarnej magii i wszelkiej negatywnej energii, która może w ukryty sposób wpływać na nasze życie. Umiłowany Ojcze Niebieski, Stwórco wszystkiego, Panie, który dałeś nam swojego Syna, prosimy Cię, abyś uwolnił nas od wszelkich przekleństw, czarów i niewoli, które mogą wpływać na nasze życie, nasze domy, nasze rodziny lub nasze firmy. W imię Jezusa Chrystusa wyrzekamy się wszelkiego ducha ubóstwa, niedostatku, choroby, nieposłuszeństwa, rozpaczy, strachu, bólu, smutku, nienawiści i wszelkiej choroby. Moc szatana nigdy nie będzie potężniejsza niż moc, która mieszka we mnie, ponieważ pochodzi od Chrystusa Jezusa. Jestem Jego ciałem i duszą, zbawionym świętymi ranami naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wyrzekam się, teraz i na zawsze, wszelkich pokus, które mnie prześladują, ponieważ jestem stworzeniem Boga Ojca. Amen. Święty Michale Archaniele, chwalebny Książę Zastępów Niebieskich, zwracamy się do Ciebie z ufnością, prosząc Cię, abyś użył swojego płonącego miecza, aby nas bronić przed wszelkimi siłami zła, które usiłują odwieść nas od drogi światła. Ty, który zostałeś wybrany, aby walczyć ze zbuntowanymi aniołami i wypędzić ich z nieba, chroń nas teraz przed wszelkimi złymi siłami ducha, które starają się nas ogarnąć swoją ciemnością. Niech Twoja potężna obecność nas otuli, rozpraszając wszelkie cienie lęku i zwątpienia, i wzmocni nas w walce z pokusami, które pojawiają się na naszej duchowej drodze. Gabriel, Archaniele Boży, który przyniosłeś Maryi Dziewicy najwznioślejszą nowinę w historii, pomóż nam rozpoznać głos Boga pośród zgiełku świata. Niech Twoje światło oświeci nasze myśli, rozpraszając wszelkie zamęty i oświecając nas co do woli Bożej w naszym życiu. Wstawiaj się za nami, abyśmy z pokorą i odwagą przyjęli misję, którą powierza nam Bóg, tak jak Ty uczyniłeś to, gdy zapowiedziałeś przyjście Zbawiciela. Rafaelu, Archaniele Uzdrowicielu i przewodniku podróżnych, przychodzisz nam z pomocą w chwilach bólu i cierpienia. Tak jak bezpiecznie prowadziłeś Tobiasza w jego podróży, tak prowadź nas po niepewnych ścieżkach życia, uwalniając nas od wszelkich chorób ciała i duszy. Niech Twoja uzdrawiająca obecność nas wzmocni, uleczy nasze rany i przywróci nam zdrowie fizyczne i duchowe.
Chroń nas przed ukrytymi niebezpieczeństwami i wszelkimi negatywnymi wpływami, które mogłyby oddzielić nas od Boga. Opiece tych trzech wielkich archaniołów, Michała, Gabriela i Rafała, powierzamy całe nasze życie, nasze lęki, nadzieje i wyzwania. Niech zjednoczeni z całym niebiańskim zastępem stworzą wokół nas nieprzebyty mur, aby żadna zła siła nie mogła do nas dotrzeć. Chwalebny święty Michale Archaniele, książę zastępów niebieskich, który swoim ognistym mieczem bronisz dzieci Boże przed atakami zła, pokornie Cię błagam, abyś zawsze był przy mnie, chroniąc mnie przed wszystkimi widzialnymi i niewidzialnymi niebezpieczeństwami, które mogą zagrażać mojej duszy. Ty, wybrany przez Boga na najwyższego dowódcę niebiańskich wojsk, obdarz mnie odwagą, której potrzebuję, by stawić czoła duchowym bitwom, które pojawiają się na mojej drodze. Niech Twoja boska moc wzmocni mnie w chwilach słabości, a Twoja ochrona będzie moją tarczą przed wszystkimi pokusami, jakie stawia przede mną wróg. Święty Michale, niezwyciężony wojowniku Boży, proszę Cię, abyś oczyścił moje serce z wszelkiej urazy, goryczy i pragnienia zemsty. Pomóż mi wybaczyć tym, którzy mnie skrzywdzili i znaleźć spokój pośród życiowych burz. Niech Twoja potężna obecność rozproszy wszelką ciemność, która może przyćmić mój umysł i ducha. Wstawiaj się przed tronem Najwyższego za moją rodziną, chroniąc każdego członka naszej rodziny przed wszelkimi złymi wpływami. Niech żadna siła ciemności nie przeniknie do naszego domu, a pokój Chrystusa zawsze będzie wśród nas panował. Broń nas przed wszelkim niezgodą, podziałem i konfliktem, budując harmonię i prawdziwą miłość w naszej rodzinie. Święty Gabrielu Archaniele, wierny posłańcu Najwyższego, który zwiastowałeś Najświętszej Maryi Pannie nadejście Zbawiciela, modlę się, abyś oświecił mój umysł boską mądrością. Tak jak przyniosłeś Maryi najwznioślejszą nowinę, obdarz mnie jasnością niezbędną do zrozumienia woli Bożej w moim życiu. Gabrielu, nosicielu boskiego światła, proszę Cię, pomóż mi rozróżnić głos Boży od zwodniczych głosów, które próbują mnie zwieść. Niech Twoje niebiańskie przewodnictwo prowadzi mnie we wszystkich ważnych decyzjach mojego życia, abym zawsze mógł wybierać to, co podoba się sercu naszego Pana. Wstawiaj się za mną u Ojca Przedwiecznego, abym miał pokorę niezbędną do przyjęcia Jego woli, nawet jeśli jest ona sprzeczna z moimi osobistymi pragnieniami. Niech potrafię, jak Maryja, powiedzieć tak Bożym planom, ufając w pełni dobroci i miłosierdziu Stwórcy. Święty Gabrielu, proszę Cię również, abyś strzegł wszystkich głoszących Słowo Boże, aby mogli głosić Ewangelię z odwagą i wiernością. Niech Twoja opieka spocznie na wszystkich misjonarzach, kapłanach i ewangelistach, aby dobra nowina dotarła do najdalszych i najbardziej potrzebujących serc.
Święty Rafale Archaniele, boski lekarzu i wierny towarzyszu tych, którzy podejmują podróże, zwracam się do Ciebie z całkowitą ufnością, prosząc o Twoje wstawiennictwo, o uzdrowienie wszystkich chorób, które nękają moje ciało, umysł i duszę. Tak jak uzdrowiłeś Tobiasza z jego ślepoty, przywróć mi duchowy wzrok, abym mógł jasno widzieć drogi, które Bóg dla mnie przygotował. Rafale, uzdrowicielu posłany przez Najwyższego, wyciągnij swoje święte ręce nad wszystkimi chorymi w mojej rodzinie i społeczności. Niech Twoja uzdrawiająca obecność przyniesie ulgę tym, którzy cierpią z powodu chorób fizycznych, psychicznych i duchowych. Wstawiaj się u Ojca Miłosierdzia, aby zesłał swoje uzdrawiające błogosławieństwo na wszystkich, którzy potrzebują Jego boskiej interwencji. Proszę Cię, święty Rafale, bądź moim przewodnikiem i obrońcą we wszystkich moich podróżach i podróżach, zarówno fizycznych, jak i duchowych. Niech Twoje towarzystwo chroni mnie przed wszelkimi niebezpieczeństwami na drodze i zawsze prowadzi mnie do bezpiecznej przystani Bożej woli. Tak jak bezpiecznie poprowadziłeś Tobiasza do celu, prowadź mnie po niekiedy niepewnych ścieżkach życia. Chwalebny Rafale, błagam Cię, wstawiaj się szczególnie za małżeństwami i rodzinami, aby prawdziwa miłość i wierność były solidnymi fundamentami każdego związku pobłogosławionego przez Boga. Niech Twoja opieka spocznie na narzeczonych, przygotowujących się do sakramentu małżeństwa oraz na parach borykających się z trudnościami na swojej drodze małżeńskiej. O trzej potężni archaniołowie, Michale, Gabrielu i Rafale, zjednoczeni w nieustannej adoracji boskiego tronu, przychodzę do Ciebie jako dziecko w potrzebie, prosząc o Twoje potężne wstawiennictwo we wszystkich moich duchowych i materialnych potrzebach. Niech Twoja wspólna opieka utworzy wokół mnie święty krąg boskiego światła, powstrzymując wszelkie złe moce przed zbliżeniem się do mnie i moich bliskich. Proszę Cię o wstawiennictwo u Ojca Niebieskiego, aby udzielił mi łaski ostatecznej wytrwałości, abym mógł pozostać wierny do ostatniego dnia mojego ziemskiego życia. Niech żadna pokusa nie będzie na tyle silna, by oddzielić mnie od miłości Chrystusa i niech znajdę w Tobie niezbędną pomoc, aby pozostać na drodze świętości w każdej chwili próby. Święty Michale, święty Gabrielu i święty Rafale, ochroń mnie pod opiekuńczym płaszczem Maryi Dziewicy, Królowej Aniołów, aby była moją matką i orędowniczką przed tronem Najwyższego. Niech za Twoim macierzyńskim wstawiennictwem, zjednoczony z Twoją potężną opieką, wzrastam każdego dnia w cnocie i jedności z Bogiem. O święci Archaniołowie, brońcie mnie przed wszelkim duchem zniechęcenia i rozpaczy, który mógłby zawładnąć moim sercem. Umocnijcie moją wiarę w chwilach zwątpienia, ożywijcie moją nadzieję, gdy okoliczności wydają się niesprzyjające, i rozpalcie w moim sercu ogień Bożej miłości, który zawsze będzie mnie pobudzał do dążenia do świętości.
Proszę Was również, abyście rozciągnęli swoją opiekę nad całym Kościołem katolickim, nad naszym Ojcem Świętym, nad wszystkimi biskupami, kapłanami, diakonami i zakonnikami. Niech Wasza niebiańska opieka chroni pasterzy ludu Bożego przed wszelkimi atakami wroga i umacnia ich w misji prowadzenia dusz do Królestwa Niebieskiego. Najchwalebniejsi archaniołowie, wstawiajcie się za wszystkimi duszami w czyśćcu, a szczególnie za tymi, które nie mają nikogo, kto by się za nie modlił. Niech wasze modlitwy do Boga przyspieszą wasze oczyszczenie i doprowadzą was szybko do uszczęśliwiającej wizji Trójcy Przenajświętszej. O błogosławieni archaniołowie, proszę was, przygotujcie moją duszę na ostatnią chwilę mojego ziemskiego życia, abym, gdy nadejdzie godzina mojego spotkania ze Stwórcą, mógł stanąć przed Nim z czystą myślą i sercem przepełnionym miłością. Niech wasza pomoc towarzyszy mi w przejściu z tego życia do wieczności i niech za waszym wstawiennictwem osiągnę wieczne zbawienie i na zawsze będę się cieszył obecnością Boga w niebiańskim raju. Chwalebny święty Michale Archaniele, książę zastępów niebieskich, który swoim ognistym mieczem bronisz dzieci Boże przed atakami zła, pokornie Cię błagam, abyś zawsze był przy mnie, chroniąc mnie przed wszystkimi widzialnymi i niewidzialnymi niebezpieczeństwami, które mogą zagrażać mojej duszy. Ty, wybrany przez Boga na najwyższego dowódcę niebiańskich wojsk, obdarz mnie odwagą, której potrzebuję, by stawić czoła duchowym bitwom, które pojawiają się na mojej drodze. Niech Twoja boska moc wzmocni mnie w chwilach słabości, a Twoja ochrona będzie moją tarczą przed wszystkimi pokusami, jakie stawia przede mną wróg. Święty Michale, niezwyciężony wojowniku Boży, proszę Cię, abyś oczyścił moje serce z wszelkiej urazy, goryczy i pragnienia zemsty. Pomóż mi wybaczyć tym, którzy mnie skrzywdzili i znaleźć spokój pośród życiowych burz. Niech Twoja potężna obecność rozproszy wszelką ciemność, która może przyćmić mój umysł i ducha. Wstawiaj się przed tronem Najwyższego za moją rodziną, chroniąc każdego członka naszej rodziny przed wszelkimi złymi wpływami. Niech żadna siła ciemności nie przeniknie do naszego domu, a pokój Chrystusa zawsze będzie wśród nas panował. Broń nas przed wszelkim niezgodą, podziałem i konfliktem, budując harmonię i prawdziwą miłość w naszej rodzinie. Święty Gabrielu Archaniele, wierny posłańcu Najwyższego, który zwiastowałeś Najświętszej Maryi Pannie nadejście Zbawiciela, modlę się, abyś oświecił mój umysł boską mądrością.
Tak jak przyniosłeś Maryi najwznioślejszą nowinę, obdarz mnie jasnością niezbędną do zrozumienia woli Bożej w moim życiu. Gabrielu, nosicielu boskiego światła, proszę Cię, pomóż mi rozróżnić głos Boży od zwodniczych głosów, które próbują mnie zwieść. Niech Twoje niebiańskie przewodnictwo prowadzi mnie we wszystkich ważnych decyzjach mojego życia, abym zawsze mógł wybierać to, co podoba się sercu naszego Pana. Wstawiaj się za mną u Ojca Przedwiecznego, abym miał pokorę niezbędną do przyjęcia Jego woli, nawet jeśli jest ona sprzeczna z moimi osobistymi pragnieniami. Niech potrafię, jak Maryja, powiedzieć tak Bożym planom, ufając w pełni dobroci i miłosierdziu Stwórcy. Święty Gabrielu, proszę Cię również, abyś strzegł wszystkich głoszących Słowo Boże, aby mogli głosić Ewangelię z odwagą i wiernością. Niech Twoja opieka spocznie na wszystkich misjonarzach, kapłanach i ewangelistach, aby dobra nowina dotarła do najdalszych i najbardziej potrzebujących serc. Święty Rafale, Archaniele, boski lekarzu i wierny towarzyszu tych, którzy podejmują podróże, zwracam się do Ciebie z całkowitą ufnością, prosząc o Twoje wstawiennictwo, o uzdrowienie wszystkich chorób, które nękają moje ciało, umysł i duszę. Tak jak uzdrowiłeś Tobiasza z jego ślepoty, przywróć mi duchowy wzrok, abym mógł jasno widzieć drogi, które Bóg dla mnie przygotował. Rafale, uzdrowicielu posłany przez Najwyższego, wyciągnij swoje święte ręce nad wszystkimi chorymi w mojej rodzinie i społeczności. Niech Twoja uzdrawiająca obecność przyniesie ulgę tym, którzy cierpią z powodu chorób fizycznych, psychicznych i duchowych. Wstawiaj się u Ojca Miłosierdzia, aby zesłał swoje uzdrawiające błogosławieństwo na wszystkich, którzy potrzebują Jego boskiej interwencji. Proszę Cię, święty Rafale, bądź moim przewodnikiem i obrońcą we wszystkich moich podróżach i podróżach, zarówno fizycznych, jak i duchowych. Niech Twoje towarzystwo chroni mnie przed wszelkimi niebezpieczeństwami na drodze i zawsze prowadzi mnie do bezpiecznej przystani Bożej woli. Tak jak bezpiecznie poprowadziłeś Tobiasza do celu, prowadź mnie po niekiedy niepewnych ścieżkach życia. Chwalebny Rafale, błagam Cię, wstawiaj się szczególnie za małżeństwami i rodzinami, aby prawdziwa miłość i wierność były solidnymi fundamentami każdego związku pobłogosławionego przez Boga. Niech Twoja opieka spocznie na narzeczonych przygotowujących się do sakramentu małżeństwa oraz na parach borykających się z trudnościami na swojej drodze małżeńskiej. O trzej potężni archaniołowie, Michale, Gabrielu i Rafale, zjednoczeni w nieustannej adoracji Boskiego Tronu, przychodzę do Ciebie jako dziecko w potrzebie, prosząc o Twoje potężne wstawiennictwo we wszystkich moich duchowych i materialnych potrzebach.
Niech Twoja wspólna opieka utworzy wokół mnie święty krąg boskiego światła, powstrzymując wszelkie złe moce przed zbliżeniem się do mnie i moich bliskich. Proszę Cię o wstawiennictwo u Ojca Niebieskiego, aby udzielił mi łaski ostatecznej wytrwałości, abym mógł pozostać wierny do ostatniego dnia mojego ziemskiego życia. Niech żadna pokusa nie będzie na tyle silna, by oddzielić mnie od miłości Chrystusa, i niech znajdę w Tobie niezbędną pomoc, aby pozostać na drodze świętości w każdej chwili próby. Święty Michale, Święty Gabrielu i Święty Rafale, ochroń mnie pod opiekuńczym płaszczem Maryi Dziewicy, Królowej Aniołów, aby była moją matką i orędowniczką przed tronem Najwyższego. Niech za Twoim macierzyńskim wstawiennictwem, zjednoczony z Twoją potężną opieką, wzrastam każdego dnia w cnocie jedności z Bogiem. O święci Archaniołowie, brońcie mnie przed wszelkim duchem zniechęcenia i rozpaczy, który mógłby zawładnąć moim sercem. Umocnijcie moją wiarę w chwilach zwątpienia, ożywijcie moją nadzieję, gdy okoliczności wydają się niesprzyjające, i rozpalcie w moim sercu ogień Bożej miłości, który zawsze będzie mnie pobudzał do dążenia do świętości. Proszę Was również, abyście rozciągnęli swoją opiekę nad całym Kościołem katolickim, nad naszym Ojcem Świętym, nad wszystkimi biskupami, kapłanami, diakonami i zakonnikami. Niech wasza niebiańska opieka chroni pasterzy ludu Bożego przed wszelkimi atakami wroga i umacnia ich w misji prowadzenia dusz do Królestwa Niebieskiego. Najchwalebniejsi archaniołowie, wstawiajcie się za wszystkimi duszami w czyśćcu, a szczególnie za tymi, które nie mają nikogo, kto by się za nie modlił. Niech wasze modlitwy do Boga przyspieszą wasze oczyszczenie i doprowadzą was szybko do uszczęśliwiającej wizji Trójcy Przenajświętszej. Wreszcie, o błogosławieni Archaniołowie, proszę was, abyście przygotowali moją duszę na ostatnią chwilę mojego ziemskiego istnienia, abym, gdy nadejdzie godzina mojego spotkania ze Stwórcą, mógł stanąć przed Nim z czystą duszą i sercem pełnym miłości. Niech wasza pomoc towarzyszy mi w przejściu z tego życia do wieczności i niech za waszym wstawiennictwem osiągnę wieczne zbawienie i będę się na zawsze radował obecnością Boga w niebiańskim raju. Amen. Niech się tak stanie przez nieskończone miłosierdzie Pana naszego Jezusa Chrystusa, za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny i przez potężną pomoc świętych archaniołów Michała, Gabriela i Rafała. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i życie wieczne. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziękujemy Ci, Panie, za wszystkie cuda, które czynisz mocą Ducha Świętego i wstawiennictwem aniołów, archaniołów i świętych. Niech opieka świętego Michała Archanioła, przewodnictwo Gabriela i uzdrowienie Rafała zawsze będą z nami, oświetlając naszą drogę i przybliżając nas do Ciebie. Ufamy, że ta potężna modlitwa w niezwykły sposób przemieni Twoje życie. Praktykuj ją codziennie z wiarą i oddaniem, a będziesz świadkiem cudów, które Bóg uczyni za wstawiennictwem trzech świętych archaniołów. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zasubskrybuj nasz kanał, polub film, włącz powiadomienia i oglądaj więcej podobnych filmów. Niech pokój Chrystusa zawsze będzie w Twoim sercu, a niebiańskie błogosławieństwa towarzyszą każdemu krokowi Twojej duchowej podróży. Amen.